Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy w programie Pośpiesznym na świat. Łukaszu, ja tak specjalnie chciałam, żebyśmy się przedstawili bardzo luźno i w ogóle, bo chcę z tego, z tego zrobić swobodną rozmowę. Zazwyczaj przedstawiam moich gości bardzo oficjalnie, ponieważ mam przyjemność rozmawiać z lekarzami, profesorami, pielęgniarkami, ale tutaj przede wszystkim mamy świąteczny klimat, będziemy rozmawiać o bardzo pozytywnej i optymistycznej historii, więc e, może zacznijmy od tego, że moim gościem jest Łukasz Łyczkowski i będziemy rozmawiać o tobie.
Tak, zgadza się. Tak, ponieważ nie jestem specjalistą, nie jestem lekarzem, nie jestem profesorem, profesorem, pielęgniarką i tak dalej, więc będziemy rozmawiać o mnie.
Ale mogę powiedzieć, że jesteś specjalistą, jeśli chodzi o swoją osobę.
Tak, coś o tym słyszałem.
Jak cię zapraszałam do programu, to poprosiłam cię, żebyś zawitał do mamy na kawę i podpytał, jak wyglądała twoja historia. I ja już co, co nieco wiem, ale będzie mi bardzo miło, jeśli po prostu o tym porozmawiamy i opowiemy, bo chyba to jest ten moment, żeby wspomnieć, że jesteś wcześniakiem.
Tak, jestem wcześniakiem. Um, Urodziłem się w siódmym miesiącu um, ciąży, czyli dość um, wcześnie, też zważywszy na to, że to był osiemdziesiąty trzeci rok, taki dość głęboki P R L, może nie głęboki, ale zawsze P R L, więc te zdolności medycyny były trochę gorsze niż dzisiaj.
To jest zawsze bardzo ciekawa historia, dlatego że udaje mi się rozmawiać z rodzicami wcześniaków, którzy te dzieci urodziły się dwa trzy lata temu i, i rzeczywiście postęp medycyny no, poszło wszystko do przodu również w tej dziedzinie i, i rozmawiałam również z wcześniakami, którzy urodzili się dwadzieścia, a nawet czterdzieści lat temu. My już wiemy, ile masz lat, podałeś <laughs> rok swojego urodzenia, więc już się nic nie ukryje. Natomiast tak, wtedy było zupełnie inaczej. Wtedy nie było tak, to nie było takie oczywiste, że jest inkubator, który czeka na takie dziecko. Wtedy po prostu myślano, że wcześniak to jest małe dziecko.
Tak, tak, tak było. I aczkolwiek relatywnie biorąc, mimo że urodziłem się dość wcześnie, to moje warunki były nie najgorsze. Nie miałem tego złego startu, można tak powiedzieć, chociaż wiadomo, że w tamtych czasach to mogło być, mogło pójść w obie strony.
Możemy to wyważyć, dlatego że rzeczywiście nie urodziłeś się jako dziecko, które ważyło sześćset gramów, tysiąc gramów, bo aż całe dwa tysiące trzysta gramów.
Tak?
<laughs> Natomiast e, rzeczywiście mało wtedy wiedziano o wcześniakach, przynajmniej w Polsce, e, więc e, tak czy inaczej uważam, że twoja historia jest e, bardzo ważna i ciekawa i warta opowiedzenia, dlatego że No, jesteś wcześniakiem, bo wcześniakiem jest się całe życie. Przeszedłeś jednak szereg komplikacji e, jako dziecko, które urodziło się przedwcześnie, a teraz jesteś zdrowym i silnym mężczyzną, e, który biega dla wcześniaków.
W świecie wieku. <laughs>
<laughs> Który biega dla wcześniaków. A może tak, to po kolei. Już wiemy, że urodziłeś się w siódmym miesiącu. Ja już odrobinę opowiedziałam o twojej wadze, a mianowicie ważyłeś dwa tysiące trzysta gramów, ale z tego co wiem, gdzieś tam po drodze pojawiły się komplikacje i ta waga spadła.
Tak, waga spadła. Znaczy w ogóle przy urodzeniu dostałem osiem punktów w skali A K P A R. Całkowite zero było za zabarwienie skóry. Po dziesięciu minutach ten jeden punkcik przyznali, więc było dziewięć. Więc tak jak mówiłem, ten start był nie najgorszy, aczkolwiek waga spadła, pojawiła się żółtaczka. Znaczy żółtaczka, z tego co wiem, to jest naturalnie, ale ona chyba była dość długo, z tego co się orientuję. Wiadomo, był także inkubator, pierwotnie było także podejrzenie szpotawych stóp, czyli to moje bieganie no nie, nie <laughs> stało pod znakiem zapytania już od pierwszych dni.
Opowiadałeś mi o tych wszystkich podejrzeniach, nasi widzowie tego nie wiedzą, ale ja wiem, bo rozmawialiśmy przed wejściem do studia, że, mm, że rzeczywiście lekarze podejrzeli, że twój stan, podejrzewali, że twój stan będzie gorszy i wspominałeś nawet, że babcia strasznie to <laughs> przeżywała.
Tak słyszałem, nie pamiętam.
No,
<laughs> Ale podobno płakała, no gdzieś tam to podejrzenie szpotawych stóp, szpotawych stóp, jak to trudno wymówić, brzmi strasznie, a też wiadomo, jak w tamtych czasach, wiadomo, że wszelkie dysfunkcje to tym bardziej gdzieś tam, nie chcę powiedzieć, że kładły cień, ale wiadomo, że trochę trudniej były przyjmowane przez rodzinę, więc prawdopodobnie no, babcia, no, starsze pokolenie, to, to wzięła bardzo do siebie i bardzo emocjonalnie.
ale wiesz, babcie takie są.
Od tego są babcie.
<laughs> Dokładnie. Czyli leżałeś w inkubatorze.
Tak.
A udało ci się dowiedzieć od mamy ile dni, tygodni?
Jeśli dobrze pamiętam, dwa tygodnie.
Dwa tygodnie. I później uciekłeś do domu?
No, ze względu na tą żółtaczkę to chyba cały miesiąc w szpitalu, więc trochę, trochę musiałem swoje odsiedzieć.
Odsiedzieć swoje. <laughs> No dobrze, no ale jakby jesteś teraz zdrowym e, e, człowiekiem, mężczyzną, który biega, ćwiczy. E, no ale w dzieciństwie chyba nie było tak kolorowo, prawda?
Tak, nie było. Aczkolwiek to też jest bardzo fajna historia, zawsze się śmiejemy, bo jak no, mama była w ciąży, to poszła z moim tatą do kina na Wejście Smoka.
U. <laughs>
I ja od dzieciństwa miałem skrzywienie do sztuk walki, czyli od dzieciństwa oglądałem, wiadomo, lata dziewięćdziesiąte, osiemdziesiąte, Chucky Norrisy i Jean-Claude Van Damme i wszystko, więc od dzieciństwa łaziłem, kopałem, więc rzeczywiście ten sport, zwłaszcza sztuki walki, były ze mną, aczkolwiek no, warunków na początku nie miałem. Byłem dość chorowity, dość chudy, dość mały. Chorowity z tego względu, że no bardzo dużo zapalenia oskrzeli. No niemalże co pół roku To, co, co, co kilka miesięcy to, to, się, to, to się działo, więc no, musiałem troszeczkę no, tej tężyzny nabrać z wiekiem.
Musiałeś swoje odchorować. No, to jest normalne, że wcześniaki mają obniżoną odporność, ale z tego, co słyszę, na szczęście ominęły cię takie problemy jak problemy ze wzrokiem lub z poruszaniem się. Nie, uczęszcz- nie uczęszczałeś na rehabilitację.
Nie. Czy jakieś problemy z poruszaniem się? No, mam tendencję do garbienia się, więc to czy to kwestia bycia wcześniakiem, czy nie, ale <laughs> więc może nie będę tego y, zwalał na, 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 na bycie wcześniakiem.
Dokładnie.
Mam też...
<laughs> Łukasz, to wyprostuj się.
Y, Tak, wyprostuj się, dobrze, tak zrobię.
<laughs>
No, trzeba mi przypominać, trzydzieści osiem lat i tam trzeba raz na jakiś czas podejść. Łukasz, prostuj się. E, gdzieś tam aparat ruchowy raczej okej, mam jakieś tam drobne problemy z biodrami. W sensie, e, jak mówiłem o sztukach walki, no to szpagatu na Jean-Claude'a nie zrobię, bo niestety nie, nie ta ruchomość, no ale mogło być dużo gorzej, więc naprawdę nie ma co narzekać.
Ja w ogóle chciałabym odejść od jakichkolwiek nawet drobnych problemów z poruszaniem się, no bo dobra, zaczynamy się chwalić. Ty, u, u, ty uprawiasz bardzo dużo sportu, więc y, jakie problemy z poruszaniem się?
To jest.
Biegasz.
Biegam.
E, z tego, co wiem, z tego, co mi opowiadałeś, to biegasz już od dawna, ale to był twój pierwszy bieg dla wcześniaków.
Tak, to był pierwszy bieg dla wcześniaków. Nie pierwszy y, warszawski, albo półmaraton, albo maraton. A w tym, tak, w tym roku stwierdziłem, że zapiszę się, a czemu by nie pójść ścieżką tą charytatywną?
Charytatywną.
Ja mówię, to kogo wesprzeć? No i tam jest kilka fundacji. Oczywiście każda szczytna i tutaj nie ma co wartościować, więc, yy, więc polecam, żeby ktoś, ktokolwiek się zapisywał jakąkolwiek.
Jak najbardziej.
No ale Fundacja Wcześniak, jak mówię, no trzeba zrobić.
Tak jest. E, powiedziałeś takie e, świetne zdanie, jak rozmawialiśmy przez telefon. E, Biegam dla swoich e, i mi to bardzo zapadło w pamięć i kradnę, kradnę to na tytuł naszego odcinka, dlatego że jest to świetne podsumowanie tego, co zrobiłeś na ostatnim półmaratonie.
I będę robił.
Tak. Będziemy o tym rozmawiać, bo chcemy zachęcić też naszych widzów, żeby zapisali się na kolejne biegi, a wiemy już, że zapisy ruszyły, ale zanim, do momentu, w którym zdecydowałeś pobiec w półmaratonie tą ścieżką charytatywną, yy, musiałeś dojść jakimiś innymi treningami i też biegami.
Tak.
Chwalmy się.
Chwalmy się. Znaczy, tak na dobrą sprawę, ja nie lubiłem biegać. Bardzo długo, znaczy zawsze byłem aktywny, sztuki walki, jakieś siłownie, te sprawy. Nie lubiłem biegać. pięć sześć lat temu odkryłem biegi z przeszkodami, biegi Spartan i na pierwszy bieg wziąłem, w pierwszym biegu wziąłem udział tak troszeczkę z rozpędu. To było pięć kilometrów.
Poczekaj. I drodzy Państwo, teraz chorowity wcześniak opowiada <laughs> o biegach z przeszkodami, biegach Spartan. No dobrze.
Pierwszy, pierwszy bieg, pięć kilometrów, z hakiem, czy nawet siedem, z rozpędu, że tak powiem, kondycją z maty. Ale Spartan ma to do siebie, że są trzy dystanse, znaczy takie podstawowe. Sprint, czyli siedem kilometrów, super wtedy trzynaście i Beast, czyli około półmaratonu. No i tak stwierdziłem, dobra, zrobiłem ten pierwszy, no ale skoro, skoro są trzy, a jak się zrobi trzy w danym roku kalendarzowym, to się otrzymuje specjalny medal, to mówię, no to muszę zrobić kolejne, więc zacząłem biegać.
To, a jak to jest, że podobno nie biega się dla medali?
Znaczy ja mam taką teorię, że ktoś, kto mówi, że nie biega dla medali, ten kłamie. No chyba, że jest zawodowcem i rzeczywiście biega, żeby się znaleźć na podium, to wtedy jest to jego zawód, ale tak na dobrą sprawę chyba biegamy dla medali jako takich. Wiadomo, że może nie ten krążek, bo sam krążek jest troszkę bezwartościowy, to trzeba, do niego trzeba dojść, go trzeba wypocić. I oczywiście cała ta otoczka, przełamujemy swoje bariery, czyli pobiegłem coś szybciej, pobiegłem dystans, którego nigdy nie zrobiłem, no ale ten medal chyba jednak reprezentuje w każdym, w każdym razie w danym, w danym momencie, bo później na półce no to, no to nie, ale w danym momencie to jest to.
Ale fajnie.
Moim zdaniem biega się także dla medali.
Ale fajnie jest mieć taki medal, zwłaszcza że mm, niektóre z nich właśnie reprezentują biegi charytatywne i to jest podwójna satysfakcja. Do, do przyszłego półmaratonu jeszcze wrócimy, ale opowiadaj, udało ci się skończyć te wszystkie trzy biegi?
Tak, udało mi się skończyć wszystkie trzy biegi, z czego ten, bo Spartan w tamtych czasach określał dystans tak zwanym plusem, czyli było pięć plus, trzynaście plus i dwadzieścia plus. I pierwszy mój Spartan Beast miał trzydzieści kilometrów. Po górach, z przeszkodami. No i tak została ze mną ta zajawka na bieganie, bo oczywiście, żeby się przygotować do tych górskich, to ja akurat lubię przygotowywanie przez startowanie, czyli raz na jakiś czas, no teraz mamy wiadomo jakie warunki, więc tych biegów ulicznych jest dużo mniej, a no te pięć lat temu rzeczywiście raz na jakiś czas można było się zapisać na jakiś Biegnij Warszawo, Bieg Powstania, więc te, te dyszki można było sobie robić yy, no treningowo. I tak do tego podchodziłem i cały czas będę podchodził.
To kiedy się widzimy na mecie?
W marcu bodajże.
W marcu. A zapisany jesteś już?
Jeszcze nie, aczkolwiek wiem, że ścieżka jest już czynna i no po prostu muszę wrócić do komputera i odpalić. <laughs>
<laughs> Trzymam cię za słowo. E, czy to jest dobry moment, żebyśmy zachęcili naszych widzów do tego, żeby również pobiegli? Jeśli jest ktoś, kto biega i miałby ochotę e, pobiec w półmaratonie lub maratonie i wesprzeć Fundację Wcześniak?
Tak, oczywiście. Znaczy przede wszystkim Zachęćmy do tego, żeby ludzie w ogóle zaczęli biegać, się zgłosili. Jeśli ktoś biega dyszkę, da radę półmaraton. Jest takie fajne powiedzenie, że półmaraton to są dwie dyszki. Aczkolwiek przed maratonem to bym ostrzegał, bo maraton to nie są dwa półmaratony. <laughs> Więc niemniej warto, naprawdę warto się zapisać, poczuć tę atmosferę biegu ulicznego, poczuć, zwłaszcza tak fajnie zorganizowanego jak maraton czy półmaraton warszawski, gdzie rzeczywiście to całe miasto wychodzi, dopinguje, są zespoły na trasie od heavy metalu po jakieś bębny afrykańskie, więc jest świetna atmosfera, także po pierwsze zachęcamy do biegania dla samego biegania i dla samego przeżycia, a także dlatego, że można pomóc innym.
Dokładnie. Atmosfera. Ja wierzę, że w świecie fundacji my naprawdę się wspieramy i tutaj chciałabym bardzo, żeby wybrzmiało, że oczywiście będzie nam bardzo miło, jeśli biegacze będą biegać dla Fundacji Wcześniak, ale jeśli z jakiegokolwiek powodu osobistego, czy po prostu, bo, bo taką mają chęć, chcą wesprzeć inną fundację, to też jak najbardziej zachęcamy, bo po prostu warto pomagać.
Warto pomagać. Z pomaganiem jest tak, że niestety zawsze jest jakiś cel i zawsze jest ktoś, kto będzie potrzebował. Ludzie starsi, młodsi, zwierzęta, budynki jakieś stare, więc rzeczywiście warto pomagać. No ja będę, jak już powiedzieliśmy, będę biegł dla swoich, więc <laughs> mnie już kupiliście.
Chciałam właśnie powiedzieć, ale Łukasz, mam nagrane to, że ty będziesz biegł dla wcześniaków.
Będę biegł dla wcześniaków, rozliczycie mnie z tego, jeśli nie, ale no tak jak mówię, wracam do kompa, zapisuję się, otwieram ścieżkę, zapro- zaproszę wszystkich znajomych do pomagania, bo też oczywiście chciałbym podziękować znajomym za to, że się dorzucali od dwudziestu złotych do pięćdziesięciu.
Tak jest. My też dziękujemy.
Nie była to spektakularna suma, którą uzbieraliśmy, aczkolwiek nie ma zbyt małej sumy, gdzieś tam w kupie siła.
Każda jest, każda złotówka jest ważna, dlatego ja też bardzo dziękuję, podziękuję od Fundacji Wcześniak swoim znajomym. No dobrze, to będziemy razem działać, a biorąc pod uwagę, że nasza ekipa, ekipa Fundacji Wcześniak również jest na, na mecie, na starcie i podczas biegu widać nas z takimi dużymi rękawicami i z naszą ramką dla wcześniaka, z którą można zrobić sobie zdjęcie, więc na pewno się spotkamy.
A jeszcze w miasteczku biegacza przy odbieraniu pakietu startowego dostałem od was krówki, więc były naprawdę dobre.
O, <laughs> bardzo się cieszę.
<laughs> To ty mnie kupiliście, akurat ja nie jadam dużo słodyczy, <laughs> ale krówki to moje takie guilty pleasure.
<laughs> Ale krówki są okej. Super. Bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę. I widzimy się na półmaratonie.
Bardzo dziękuję. Oczywiście.